15 czerwca 1941 roku umiera w Breslau jeden z najwybitniejszych na świecie neurochirurgów, Otfried Foerster. 30 godzin później odchodzi jego żona, co rodzi plotkę, że popełniła samobójstwo. Nie ma w tym prawdy, ale po Breslau krąży jeszcze jedna opowieść o tym, że Foerster przywiózł z Moskwy mózg Lenina. Wyobraźcie sobie człowieka, który ma dwie twarze. W pracy, w szpitalu jest niezwykle surowy, zdystansowany, dokładny. Jest wybitnym znawcą neurochirurgii. Przeprowadza operacje na rdzeniu kręgowym, bada padaczkę pourazową. Jego przełożony twierdzi, że podnosi na nogi sparaliżowanych i oddaje możliwość widzenia osobom niewidzącym. Najciekawsze jest to, że Foerster nie był wcale zręcznym chirurgiem i nie uznawał narzędzi ani innych urządzeń, które by mu w jakikolwiek sposób ułatwiały pracę. Niemniej jednak stosował bardzo dobre techniki diagnostyczne i pracował w dość ciężkich warunkach. To były czasy, kiedy w sali operacyjnej nie było klimatyzacji, często było gorąco. Foerster szybko stał się znany na całym świecie. Jeździł między innymi do Stanów Zjednoczonych, gdzie brał udział w licznych konferencjach. Bardzo często konsultował najtrudniejsze przypadki, a także leczył kombatantów I wojny światowej. Tak został zauważony przez Stalina. Stalin potrzebuje wsparcia przy chorym Leninie. W tym momencie drogi wielkiego niemieckiego uczonego skrzyżują się z losami wodza rewolucji. To bardzo ciekawy moment, kiedy tych dwóch jakże różnych ludzi spotka się ze sobą. Foerster jest o 3 lata młodszy od Lenina. W ówczesnym Breslau mieszka w tej pięknej willi przy ulicy Banacha, cudownie zakomponowanej. On w ogóle bardzo lubi życie. Codziennie, siedząc w kawiarni ze swoimi pracownikami, to jest najważniejszy moment w dniu jego pracy, wcina bezy albo ptysie, mimo to ma szczupłą sylwetkę. Uwielbia dobre wina, lubi cygara, lubi tenisa i przede wszystkim kocha tańczyć i grywa również na flecie. Lenin to zupełnie inna postać, tym bardziej, że jest już schorowany i wściekły, że nie może w pełni angażować się w politykę.
Otfried Foerster robi karierę, a Lenin robi rewolucję. Otfried Foerster leczy swoich pacjentów z najstraszniejszych chorób, a Lenin rozpętuje czerwony terror, w wyniku którego zginą miliony ludzi. Spotykają się wtedy, kiedy Lenin zaczyna poważnie chorować. Przede wszystkim Lenin cierpi na syfilis, który złapał podczas pobytu w Paryżu. Podobno zaraził się nim od jakiejś prostytutki. Syfilis jest już w tamtych czasach powoli uleczalny, ale nie jest to choroba, o której mówi się oficjalnie. Jest też inny kłopot. W sierpniu 1918 roku działaczka partii SR-owców Fanny Kaplan strzeliła do Lenina i podobno kula, która utkwiła w ciele wodza rewolucji, mogła być zatruta. Efekty tego zamachu teraz wychodzą na światło dzienne, więc lekarze do końca nie wiedzą, na co cierpi Lenin. W 1922 roku Lenin czuje się coraz gorzej, nie może pracować tak wydajnie, co doprowadza go do szału. On, który zawsze rozstawiał pionki na politycznej szachownicy, który zawsze wiedział, co się dzieje, był świadom wszystkich ruchów swoich wrogów, teraz po prostu nie jest w stanie prawie nic robić, a w marcu 1923 roku po prostu jest już sparaliżowany. Co robić? Powstaje konsylium, jest w nim aż trzech medyków, którzy kończyli Wrocławski Uniwersytet i oczywiście słynny, znany już na całym świecie Otfried Foerster. On zgadza się przyjechać do posiadłości Gorki, w której w tej chwili przebywa Lenin, ale każe sobie bardzo dużo płacić. W zależności od źródeł mówi się o tym, że za konsultację brał 20 tysięcy marek w złocie, ale jest też informacja o sumie 30 tysięcy marek. Wiadomo, taki fachowiec musiał kosztować. Co zaleca Leninowi Foerster? Zaleca mu najlepszą rzecz, jaką można sobie w ogóle wyobrazić. Ma się nie stresować, odsunąć się od polityki, odpoczywać. Ale Lenin mówi wtedy do Stalina, żeby zabrał tego idiotę albo często durnia, który nie dość, że bierze tyle pieniędzy, to jeszcze jest na tyle durny, że nie potrafi go razem ze swoimi kolegami wyleczyć.
Lenin się boi i to widzą jego najbliżsi współpracownicy. Musi to widzieć również Foerster, który jest wybitnym lekarzem i potrafi ocenić stan psychiczny swoich pacjentów. Lenin, który zawsze bardzo ciężko pracował, ale wiódł życie trochę jak artysta pracujący w wolnym zawodzie. Nie musiał wstawać, kiedy inni mieli taki obowiązek. Teraz czuje, że traci już całkowicie władzę. Cierpi na bezsenność, silne bóle głowy, apatię. Czuje, że zbliża się koniec. 21 stycznia 1924 roku o godzinie 18 Lenin odszedł. Już rano poczuł się źle, ale po południu dostał ataku i wieczorem Otfried Foerster, lekarz z Breslau, podpisał jego akt zgonu, a następnie wziął udział w warcie honorowej koło trumny Lenina. Brał udział również w jego pogrzebie, który przeszedł do historii nie tylko ze względu na to, kto był wtedy żegnany, ale również na potężną, niską temperaturę. Było minus 30 stopni. Orkiestra, która towarzyszyła konduktowi pogrzebowemu, podobno polewała wódką instrumenty, żeby troszeczkę rozpuścić lód. Niektórym żołnierzom odmarzły wtedy stopy. Raz do roku w Baltimore odbywa się bardzo ciekawa konferencja naukowa, podczas której badacze z całego świata dyskutują nad przyczynami śmierci różnych znanych ludzi. Podczas jednej z takich konferencji rozmawiano bardzo dużo na temat Lenina. I amerykańscy, jak i rosyjscy naukowcy przedstawiali różne teorie, tak naprawdę co mu było, na co chorował. Okazało się, że w wyniku sekcji zwłok odkryto bardzo duże stwardnienie ścian tętnic, które powstało w wyniku zmian miażdżycowych. Lenin miał kilka udarów wcześniej. Być może były one związane, to jest jedna z teorii, albo z chorobą weneryczną, być może ze stresem, ale z całą pewnością nie miał nadciśnienia tętniczego, nie miał cukrzycy. Całe życie bardzo dbał o higienę, nie palił, z alkoholem też bardzo ostrożnie. Pojawiła się tam również taka teoria, że Lenina Podtruwał przez cały czas Stalin. I w tym wypadku zarówno światowej sławy profesor, jakim był Otfried Foerster, jak i jego szanowni koledzy, byli po prostu bezbronni. Po śmierci Lenina Otfried Foerster wrócił do Breslau i poświęcił się dziełu swojego życia, czyli pisaniu podręcznika neurologii. Do dzisiaj znany jest jako ostatni lekarz Lenina. To on podpisał jego akt zgonu, to on brał udział w jego sekcji zwłok, a także doradził, który z niemieckich badaczy, wybrano Oskara Vogta, ma przebadać mózg wodza rewolucji. Długo krążyła plotka, że to Otfried Foerster zabrał z Moskwy mózg Lenina do Breslau, ale nie ma w tym absolutnie żadnej prawdy. Radzieccy lekarze znęcają się nad ciałem Lenina, a Otfried Foerster ociera się kilka razy o Nobla, ale do władzy dochodzą naziści i wtedy okazuje się, że kontakty Foerstera po pierwsze z Rosją, po drugie to, że jego żona Marta ma żydowskie pochodzenie, są bardzo, bardzo źle widziane. Foerster zostaje odsunięty, towarzystwo neurochirurgiczne wyrzuca go ze swoich kręgów, a on sam zapada na gruźlicę. Kiedy czuje, że zbliża się koniec, prosi żonę, żeby przywiozła go ze Szwajcarii do Breslau i w swojej willi przy ulicy Banacha umiera w 1941 roku, a po nim wkrótce żona, która zaraziła się od niego gruźlicą. W tamtych czasach to była choroba nieuleczalna. O mózgu Lenina nikt już tutaj nie mówi. Wszyscy wiedzą, że mózg Lenina znajduje się w innych rękach, również niemieckiego profesora, który będzie go teraz dokładnie badał. Vogt wziął mózg Lenina, poszatkował i sprawdzał na zlecenie Stalina, w którym miejscu mózgu wodza rewolucji było to ziarenko geniuszu, które doprowadziły do wielkich zmian na świecie. Dzisiaj wiemy, że oczywiście nie ma takiej możliwości, żeby takie ziarenko geniuszu znaleźć, ale wtedy, no cóż, to były zupełnie inne czasy. Potem Lenin został wystawiony na Placu Czerwonym w Moskwie. Do dzisiaj można tam oglądać jego ciało. I mimo że sam nie wierzył w Boga, to został potraktowany już po swojej śmierci jak rodzaj bóstwa.